All of us dream of having superhuman powers, but I wanted to know if they are real.
Wszyscy marzyliśmy o nadludzkich mocach, ale ja chciałem dowiedzieć się, czy są one prawdziwe.
I spent all my life searching for genuine superhumans in every culture on
I spędziłem całe życie na poszukiwaniu prawdziwych superludzi w każdej kulturze na Ziemi.
I am here to try to get the pearl of wisdom that will endure time.
Jestem tutaj, aby spróbować zdobyć tę perłę, tę mądrość, która przetrwa czas.
I have lived, slept, ate, practiced with Buddhist monks, Buddhist nuns, Buddhist yogis, Buddhist eremites, not just the Buddhists, also the Hindu ones, Hindu yogis, Hindu tantric, Vedic priests, Vaishnava Swami, Paramahamsas, every kind of shaman, South America, Siberia, Mongolia, all the way up to Africa, the Hindu Panchagam priest, the New Guinea, all the Borneo Dayaks, the Mesoamerican Nahuals, and then I started with Christian mystics, hesychasts, Gnostic, desert hermits, all the way into China with the Taoists, martial arts of all kinds.
Mieszkałem, spałem, jadłem, praktykowałem z buddyjskimi mnichami i mniszkami, joginami i pustelnikami. Choć nie tylko z buddystami, ale także hinduitami, hinduscy jogini, tantrycy, kapłani wedyjscy, Vainaviswami, Paramasma, każdy rodzaj szamana, od Ameryki Południowej przez Syberię aż po Mongolię i Afrykę. Hinduscy mnisi Panchagam, władcy ognia z Papui Nowej Gwinei, farbiarze kości, mezoamerykańscy Nahua. A potem zacząłem spotykać mistyków, hezychastów, agnostyków, pustynnych pustelników, aż do taoistów w Chinach. Poznałem wszelkie sztuki walki.
I learned hundreds of kung fu forms, studied with countless Qigong masters.
Nauczyłem się setek form kung fu, studiowałem z niezliczonymi mistrzami qigong. Co odkryłem po dziesięcioleciach poszukiwań?
After decades of searching, what did I discover? Who are you?
Kim jesteś? Czy wiesz?
Do you know?
Zarejestruj się teraz za darmo. Zostaw komentarz. Younity Poland.